Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pan Kamil Zych. Witam, panie Stanisławie. Często wspomina pan o ostatecznym rozwiązaniu kwestii chińskiej przez Amerykanów. Mam takie pytanie. W jaki sposób wyobraża pan sobie to ostateczne rozwiązanie? Bardziej jako konflikt militarny, wojnę technologiczną, informacyjną, czy może inaczej? Z góry dziękuję za odpowiedź, pozdrawiam i dużo zdrowia życzę. Dziękuję za życzenia zdrowia, tego nigdy nie za dużo. No, jak w każdej formie sobie to wyobrażam, no to trudno sobie wyobrazić, na pewno, znaczy na pewno, na pewno to wszyscy umrzemy, ale wydaje mi się, że współczesna wojna będzie miała, będzie wyglądała trochę inaczej niż druga wojna światowa, podobnie jak druga wojna światowa wyglądała trochę inaczej niż pierwsza. No między innymi na rozmaite wynalazki, czy na przykład zastosowanie rozmaitych wynalazków i, i wymyślenie nowych taktyk. W pierwszej wojnie światowej nikt nie, nie wyobrażał sobie, że decydującą siłą w, w wojnie może okazać się lotnictwo. No a w drugiej wojnie światowej to się właśnie okazało. Czołgi były znane w pierwszej wojnie światowej, ale dopiero przed drugą wojną światową Niemcy obmyślili taktykę uderzania całymi formacjami pancernymi i rozbijania frontów. No to dlatego bardzo trudno jest, ja zresztą się nie znam na tych, na technice wojskowej, na strategii militarnej, więc nie będę się tu wymądrzał. Dlatego dopuszczam wszelkie możliwe, wszelkie możliwe formy tej wojny, każdą, w każdej postaci. Pan Waldemar Banasik. Czy nie uważa szanowny pan, że warto byłoby stworzyć taki ruch internetowego obywatelskiego monitorowania wszystkich istotnych dla życia publicznego osób w Polsce? Na przykład powołać z dobrowolnych składek organizację pozarządową, która założyłaby każdej osobistości życia publicznego, opłacanej przecież z naszych podatków, stronę internetową, która zawierałaby zakładkę z wszelkimi informacjami o danej osobie i jej działalności. Tak by każdy obywatel mógł tam zajrzeć i wyrobić sobie opinię o człowieku, jego pochodzeniu, karierze zawodowej i publicznej w przeciągu całego okresu jej aktywności. Obecnie dostęp do tych informacji jest ograniczony, bo są one rozproszone i mają charakter zdeformowany propagandą. Zakres informacji musiał być weryfikowany podaniem wiarygodnego źródła, by wykluczyć pomówienie lub celowe próby kompromitacji. W ten sposób powstawałoby wiarygodne dossier osoby, włącznie z wypowiadanymi istotnymi opiniami, wywiadami, serwisem filmowym, fotograficznym i tak dalej. Weryfikowanie prawdziwości zamieszczanych informacji należałoby do obowiązków tej organizacji. W ten sposób szwindle i funkcjonowanie w polityce w wyniku układzików i w wyniku jakiejś formy agenturalności łat-, byłyby łatwo dostrzegalne. W końcu jako obywatele mamy prawo, wręcz obowiązek być odpowiedzialnymi za to, kogo wybieramy. Łączę wyrazy szacunku. Waldemar Banasik. No proszę pana, to jest oczywiście ciekawy pomysł, ale to jest coś w rodzaju takiego monitorowania, pilnowania tych naszych umiłowanych przywódców. No dobrze, ale jaką ma pan gwarancję, że ta organizacja nie będzie stronnicza? Kto upilnuje strażników? Kto upilnuje strażników? Ja myślę, że taka organizacja nie uchroniłaby się, tym bardziej, że obywatele to nie mają jednego zdania na temat polityki. Zdania są podzielone, więc, a już nie mówię o tym, że najprostszym sposobem zapewnienia stronniczości przy pozorach bezstronności takiej organizacji to jest opanowanie jej, jej przez tajne służby. No to tajne służby mają tylu konfidentów, że nie jedno, a dziesięć takich organizacji mogłyby stworzyć i każda by była, każda by się prezentowała jako obiektywna. Ja myślę, że to nie jest tak, że my nie, nie mamy informacji na temat naszych umiłowanych przywódców. No, nie wystarczy zajrzeć do Wikipedii, tam o każdym coś jest. Owszem, niektórzy ukrywają, na przykład ich życiorysy się <laughs> zaczynają od dziewięćdziesiątego roku, tak jakby przedtem w ogóle się, jakby się w dziewięćdziesiątym roku urodzili, no a wiemy, że to nieprawda. Ale są również obcojęzyczne wersje Wikipedii i tam jest znacznie więcej informacji często na temat również naszych umiłowanych przywódców albo osobistości zagranicznych. Ja chętnie z tego źródła korzystam, oczywiście staram się te informacje weryfikować. No w jaki sposób? A w taki, że z kilku źródeł zasięgam. Staram się zasięgać z kilku źródeł, nie mówiąc już o moich honorable correspondants. No a poza tym, jak się żyje długo, to się sporo pamięta. No i to szalenie pomaga w weryfikowaniu. Także niech pan to przemyśli, niech pan się zastanowi, w jaki sposób taką organizację y, y, Uchronić przed pokusą, bezstro-, bez, przed pokusą stronniczości politycznej, bo jestem pewien, że ona by takiej pokusie bardzo chętnie uległa. Pilnujmy Polski. Panie Stanisławie, dlaczego Stefan Oleszczuk, legendarny burmistrz Kamienia Pomorskiego, jest dziś zapomniany? No, bo nie jest burmistrzem, ani nie jest posłem, ani nie jest senatorem. No to nie ma takiej okazji, nie ma zbyt wielu okazji, żeby o sobie przypominać. Wtedy, kiedy był burmistrzem Kamienia Pomorskiego, no to nawet w telewizji występował ogólnopolskiej i tak dalej, no to ludzie go znali. No a teraz, teraz nie, no to, ale to myślę, że dlatego. Ole Hojland. Szanowny panie Stanisławie, jak pan uważa, czy obecny premier Morawiecki, zważywszy na to, że był doradcą premiera Tuska, znów zmieniłby front, gdyby zmieniła się władza? No, nie wykluczam tego. Francuzi mają takie <laughs> porzekadło, takie przysłowie. Kto raz był królem, zawsze zachowa majestat. Myślę, że to w, w przypadku pana premiera Morawieckiego jest całkiem możliwe. Jarosław Jankowski. Dzień dobry, panie redaktorze. Jak ocenia pan pontyfikat Piusa dwunastego? No dobrze oceniam pontyfikat Piusa dwunastego. Przeprowadził Kościół przez bardzo trudny okres drugiej wojny światowej. No, mało tego, w odróżnieniu od następnych papieży, bar miał bardzo wyrobiony stosunek do komunizmu. To znaczy każdą formę współpracy, każda forma współpracy katolików z komunistami była napiętnowana. Od tej linii odszedł Sobór, drugi Sobór Watykański, a poprzedzała go taka, no, taki grzech pierworodny w postaci umowy w Mecu, chyba w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Papieżowi Janowi dwudziestemu trzeciemu bardzo zależało na tym, żeby w, w soborze wzięli udział przedstawiciele cerkwi prawosławnej jako obserwatorzy. No i cerkiew skwapliwie skorzystała z okazji, że owszem, dobrze, ale pod warunkiem, że na soborze nie nastąpi potępienie komunizmu. Warto <laughs> przypomnieć, że wtedy, w tym czasie, wszyscy wysocy hierarchowie cerkwi prawosławnej to byli wyżsi oficerowie K G B w stopniu generałów, pułkowników i tak dalej. No to z takimi właśnie tutaj, a za Piusa dwunastego czegoś takiego nie było. No i pamiętam, jak w drugiej klasie szkoły podstawowej dostałem nagrodę za piękne czytanie i postępy w nauce. Dostałem książkę Jacka Bocheńskiego pod tytułem Zgodnie z prawem. No i to taka książka była socrealistyczna. Nawet ktoś mi teraz, znaczy nie ktoś, tylko ksiądz Romanowski mi podarował, gdzieś zdobył w jakimś antykwariacie tę książkę i mi ją podarował. No i tam przypominam sobie takie opowiadanie o tym, jak to w jednej tam wsi spółdzielnię produkcyjną zakładano. No i tam takim jednym z najbardziej czynnych jegomości przy zakładaniu tej spółdzielni był niejaki Jabłoński, który bardzo politycznie był wyrobiony, wywożąc, jadąc na pole z furmanką obornika, takie śpiewał piosenki, na przykład Trumanowski pachołek z krzyżem. To było <laughs> o Piusie dwunastym właśnie. Więc komuna Piusa dwunastego nienawidziła również za to, że był szefem państwa watykańskiego, a więc szefem centrali Kościoła katolickiego, która pozostawała poza zasięgiem sowieckich władz. I to właśnie dlatego był znienawidzony. Pamiętam, jak Pius dwunasty zmarł. No jest taka książka Tadeusza Brezy, Spiżowa Brama. Nie jest on tam najbardziej życzliwy Piusowi dwunastemu, no ale tam sporo można na temat samego Piusa dwunastego i jego pontyfikatu przeczytać. A jak ktoś ma takie bardziej rozbudowane zainteresowania, to są rozmaite opracowania historyczne. Pan Jan Tymoszuk. Panie Stanisławie, czy Polska i inne kraje europejskie pójdą śladem Kanady w ograniczaniu dostępu do broni? Jak wyglądałoby to w Polsce? Czy myśli pan, że Polacy by się zbuntowali, czy grzecznie oddali broń, która w prywatnych rękach w dużej mierze należy do policjantów i żołnierzy? Jak postąpi Kanada, gdzie mniej niż jeden procent posiadaczy broni zwróciło ją policji, a termin mija za dwa miesiące? Dziękuję za odpowiedź, pozdrawiam. No wydaje mi się, że jeżeli rząd przystępuje do rozbrajania społeczeństwa, to jakieś ma złe zamiary w stosunku do niego.
I wcale się nie dziwię Kanadyjczykom, że tutaj stosują bierny opór. Myślę, że w przypadku Polski mogłoby być podobnie, dlatego że no, nie ma żadnego powodu, żeby obywatele byli rozbrojeni, zwłaszcza obywatele uczciwi, bo z zasadniczej przyczyny takiej. Jest w prawie polskim, podobnie jak w prawie innych państw, zawarowane prawo do obrony koniecznej. No to jeżeli obywatel ma zagwarantowane prawo do obrony koniecznej, to nie można go pozbawiać narzędzi, które tej obronie służą. No, nie ma w tym żadnej logiki, jakby powiedział Aronek w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Także myślę, że taka, taka, taki bierny opór, takie obywatelskie nieposłuszeństwo mogłoby się właśnie takim uzasadnieniem tutaj wesprzeć. Pan Mariusz Korolczuk. Szanowny panie Stanisławie, chciałbym poznać pańską opinię na temat ruchów charyzmatycznych. Jak zdefiniowałby pan to zjawisko w Kościele? Pańskim zdaniem mamy do czynienia z psychologią czy psychoterapią, czy, te, czy ze zjawiskiem teologicznym? Pozdrawiam serdecznie, życzę dużo zdrowia. No moja, y, moja opinia na temat ruchów charyzmatycznych jest nacechowana sceptycyzmem. Ja w ogóle odnoszę wrażenie, że to jest raczej takie psychoterapeutyczne ten i, i trochę na pograniczu psychiatrii zjawisko. Nie wiem, no wydaje mi się, że religia chrześcijańska, katolicka jest tak do tego stopnia racjonalna, że żadne ruchy charyzmatyczne nie są tu potrzebne, natomiast jeżeli no, nadużycia się zdarzają, tam właśnie w tym wrocławskim zakonie dominikanów był jakiś filut, który tam z panienkami robił eksperymenty charyzmatyczne, no to właśnie daje pole do popisu takim rozmaitym szarlatanom. I tym spostrzeżeniem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.